Mówiłem, że mamy swoje sposoby. Nie mamy granatów, więc improwizujemy.
Nieźle.
Wydawało ci się, że walczymy na kamienie i kije?
Bierzemy je do piekielnego działa, poruczniku.
Szybko, kuzynie!
Tak, poruczniku.
Rosjanie rozumieją tylko przemoc, więc pokażemy im przemoc. Barkow ma swoje lotnictwo, a my mamy swoje. Zdalnie sterowane samoloty z T cztery. Dobrze, startujecie, jak tylko się przedrzemy.
Gotowi?
Tak jest, lecimy. Alex, staranuj ich helikoptery.
Dobra.
Leć nisko, baza jest przed nami. Widać lotnisko. Staranuj helikoptery. Ostrożnie, celuj w helikoptery.
Dobra robota, bracia. Ruszajmy.
Przed nami granica lotniska. Druga drużyna będzie nas osłaniać z ciała.
Echo trzy jeden do obserwatora. Okoliczne wojska zbliżają się do bazy Barkowa. Prosimy o wsparcie powietrzne.
Zrozumiano, trzy jeden. Wysyłam nieoznakowany helikopter na twoją pozycję.
Utrzymać pozycję.
Czekaj na niego.
Utrzymać pozycję.
Zrozumiałem.
Uwaga, zaatakujemy ich zbrojownię. Zabierzemy broń i przejmiemy lotnisko.
Tak, Karim.
Kuzyni, walczymy o wolny Urzykistan. O nasz kraj. Za Urzykistan!
Za Urzykistan!
Armen, weź dwóch wojowników. Zaatakujcie lewą flankę.
Tak jest, kuzynko.
Mój oddział na prawo. Zaatakujemy ich zbrojownię. Robię helikoptery. W powietrzu!
Alex, drony są gotowe. Rozwal te helikoptery.
Nacieramy na prawo.
Szybko!
Kuzynko!
Przy budynku! Prawej!
Mój oddział na prawo. Zaatakujemy ich zbrojownię.
W powietrzu! Gotowy do akcji!
Alex, gotowe są gotowe. Rozwal te helikoptery!
Cholera!
Dobre trafienie, Alex! Lata czeka w wyzwoli.
Wrogie maszyny zniszczone.
Strzału!
Alex, samoloty gotowe.
Na razie nie mamy więcej. Wkrótce będą.
Wróg na dachu! Tam są!
Samoloty w powietrzu, Alex! Alex, mamy więcej samolotów! Alex, samoloty gotowe!
Osłaniać!
Kamikadze, Alex!
Żołnierz!
Samoloty w powietrzu, Alex!
Ruchy!
Trafienie, Alex! Latam jak as przyzwoli!
Są na dachu!
Ruchy! Ruchy!
Wrogi technika! Koniec mnie!
Alex, mamy więcej samolotów. Prowadzili posiłki!
Zbrojownie, czerwony budynek!
Do środka!
Samoloty w powietrzu, Alex!
Число давят, гады!
Alex, samoloty gotowe!
Tu są żołnierze!
Ostatni samolot poszedł. Przygotowujemy kolejne.
Alex, mamy więcej samolotów! Alex, samoloty gotowe!
Wroga zniszczony!
Alex, mamy więcej samolotów!
Ponosimy straty!
Alex, zbrojownia jest w czerwonym budynku.
Pierwsza zbrojownia czysta.
Dobra robota. Przegrupujmy się na zewnątrz. Za bramą jest lądowisko. Wszyscy do bramy.
Nie chcę się otworzyć. Cholera! Musimy przejść. To jedyna droga na lądowisko.
Wiem, co zrobimy. Staranuję ją.
trzy jeden do obserwatora. Docieramy na lądowisko. Gdzie nasze wsparcie powietrzne?
Echo trzy jeden, wsparcie nadciąga. Jest nieoznaczone. Będzie za pięć minut. To spore ryzyko, Alex.
Moja grupa, tędy!
Armen, zejdź z drogi! Kuzyni!
Samoloty w powietrzu, Alex!
Za mną! Przebijamy się do lądowiska.
Mocno! Nami lądowisko!
Widzę! Bracie, potrzebujemy więcej samolotów.
Dobra! Potrzebna nam kolejna fala!
Atakują naszą kryjówkę. Nie mogę ich więcej wysłać. Przepraszam, bracie.
Alex! Byli... Jeśli chcesz pomóc, to teraz!
Mam helikopter w drodze. Do tego czasu jesteśmy zdani na siebie.
Tuż przy skrzyniach!
Gdzie jest ostatnia zbrojownia?
W hangarze, po drugiej stronie lądowiska. Jak ją zajmiemy, baza jest nasza.
Działa!
Zrozumiano.
Ruchy!
Do boju, kuzyni!
Cholera, jeden z naszych oberwa!
Do hangaru! Zająć ich zbrojownię! W hangarze! Południe!
Dalej, do hangaru!
Ognia!
Do hangaru, szybko, szybko!
Południe! Ognia!
Idź już!
Ogień za... Do ciężarówki! Pusto! Przeładowuję!
Uwaga na przejście!
Jeden
Wszyscy do środka, oczyścić hangar!
Te sucze syny są w środku!
Słyszę ich! Alex, drzwi! Osłaniaj go!
Zamknięte!
Na dachu jest właz. Alex, pomóż mi!
Показывали, как тебе башку отрезают! Ну нахер!
Alex, skacz do mnie! Tutaj, Alex. Raz, dwa, trzy! Oczyść zbrojownię, Alex!
Ostatnia zbrojownia zabezpieczona. Możemy się dozbroić.
Szybko! Posiłki wroga wracają z miasta.
To nie koniec, Alex! Dalej!
Odcięli zasilanie!
Zaraz nas tu otoczą!
Technikal!
Walcz, nie strzela!
Echo trzy jeden, tu Żmija jeden jeden. Zbliżamy się. Gotowi do działań. Gdzie jesteście?
Żmija tu trzy jeden, cudownie cię słyszę. Ostrzeliwują nas z lądowiska. Sojusznicy w hangarze. Możecie strzelać.
Zrozumiano trzy jeden. Żmija widzi cele. Rozpoczynam ostrzał. Zaczynam nalot działkiem trzydzieści milimetrów. Ognia, ognia, ognia. Rozwal wrogi pojazd. Trochę rozwałki na daleki dystans. Dostał skurwysin. Mam tam wrogi czołg. Rozwal ich. Rakiety poszły, rakiety poszły. Bum, trafienie, trafienie. Musimy przeładować, czekajcie! Wrogi pojazd zniszczony. Ostrzeliwuję teraz piechotę. Ktoś celuje do nas z R P G. Strzelaj! R P G! Bum! Fajczony. Wycofują się. Możemy ich gonić albo zakończyć misję. Wszystkie cele zniszczone. Nie widzę ruchu wroga na lądowisku. Odbiór.
Zrozumiano, Żmija jeden jeden. Koniec starcia. Dzięki za ciężkie wsparcie. Wpadaj częściej.
Jasna sprawa, trzy jeden.
Dzięki. Echo bez odbioru.
Więc jednak zabijasz Rosjan.
Tylko tych złych.
To wielkie zwycięstwo dla Urzykistanu. Dziękuję bardzo.
Dobra z nas drużyna.
Kupiliśmy trochę czasu, ale Barkow na to odpowie.
Tak jak my.
Alex i wojska komendant Karim zniszczyły wysuniętą bazę generała Barkowa, tymczasowo ograniczając możliwości lotnicze Rosjan w Urzykistanie. Musimy się pośpieszyć. Sierżancie Garik, dzięki zdobytym przez pana danym znaleźliśmy komórkę Al-Katali, odpowiedzialną za atak na Piccadilly w domu w północnym Londynie. Trzy drużyny S A S wejdą do środka i postarają się czegoś dowiedzieć. Jeśli to Wilk przetrzymuje kradziony rosyjski gaz w Urzykistanie, musimy go znaleźć. Uwaga! Na miejscu mogą być cywile, więc ostrożnie z ostrzałem.
Mamy cele, panowie. Do roboty.
Brawo sześć. Wchodzimy do ogrodu na tyłach.
Brawo sześć, tu Alfa dwa. Wchodzimy w zachodnią alejkę.
Zrozumiano. Bierz okno. Brawo sześć, wchodzimy do środka.
Nastawię czajnik.
Cicho.
Nawiązujemy kontakt z grupą ultranacjonalistów. Zajmą się działaniami na wschodzie po atakach.
Bierzcie salon.
Zaufaj wilkowi.
Ufam mu, ale operacja nie powiodła się, więc czemu to robimy?
Powiodła się. Nasi martwi bracia o to zadbali.
Rozwal ich.
Mieliśmy mieć dwa razy więcej ofiar. Cały czas mówią o...
Zabezpieczone.
Alfa trzy. Wchodzę przez drzwi frontowe.
Mark, Mark, co się dzieje? Co tutaj? Karoliny! Łap broń, schowaj się przy drzwi!
Brawo sześć, idę na pierwsze piętro.
Co ty robisz? Zamknij się, rób co mówię! Co mam robić? Schowaj się w łazience, łap na strzelbę! Zbliżają się!
Tyle za drzwiami.
Przeciwnik oberwał.
Dwóch wrogów dostało.
Zrozumiano.
Upewnij się, że piętro jest czyste. Oczyść to piętro. Zabezpiecz piętro.
Pierdol się!
Pierwsze piętro zabezpieczone.
Do mnie. Brawo sześć, przechodzę na drugie piętro.
Miejmy nadzieję, że trafił wroga.
Sprawdź każde pomieszczenie.
Piętro czyste.
Dobra decyzja z tymi drzwiami, Garik. Zbiórka przy schodach. Brawo sześć, przechodzę na trzecie piętro.
Zabiją cię! Sięgałem, nie zdradzę wilka. Pozwól mi pomóc! Nie chcę tu zostać bez ciebie! Nie możesz, puść mnie! Są tutaj, puść mnie!
Uwaga na cywili.
Ręce do góry, już!
Nie ruszaj się!
Zabezpiecz ich. I ucisz dzieciaka. Zabezpieczone.
Ostatnie piętro, idź przodem.
Zamknięte.
Zajmę się tym. Spróbuj wziąć ich żywcem.
Gleba na ziemię! Czysto.
Wszystkie drużyny, budynek zabezpieczony, rozpocząć przeszukiwanie.
Zrozumiano, szefie.
Przyjąłem.
Przeszukać budynek, sierżancie. Zobaczmy, co znajdziemy.
O, kurwa mać. Sięgała po pieprzony detonator.
Dobrze, że ją skasowaliśmy.
To była dobra decyzja, ser.
No jasne. Wiemy, gdzie jest wilk.
Strych domu Al-Qatali okazał się żyłą złota. Wygląda na to, że znaleźliśmy wilka. Dzięki historii połączeń z laptopa udało nam się namierzyć szpital Ramaza w Urzikstanie, w którym prawdopodobnie zaszył się dowódca Al-Qatali. Farah i jej ludzie będą monitorować aktywność terrorystów w szpitalu, a Marines przygotują się do wkroczenia do obiektu. Echo trzy jeden zatrzyma wilka i przesłuchamy go w sprawie skradzionego rosyjskiego gazu.
Pani komendant, Al-Qatala otworzyła ogień w szpitalu. Chwilowo panuje cisza.
Zrozumiano. Informuj nas na bieżąco. Moi żołnierze potwierdzają, że szpital jest oblężony. Al-Qatala wykorzystuje cywilów jako żywe tarcze. Kogoś chronią.
Lub coś.
Im więcej się dowiemy.
Czysto, siostro.
Hadir to mój najlepszy snajper. Możesz na nim polegać. I na moich żołnierzach.
Marines chcą dorwać wroga. Oni będą dowodzić atakiem.
Powiedziałam, że ci pomożemy.
I dotrzymujesz słowa.
Nie robię tego, żeby dotrzymać słowa. Ci, którzy najechali ten kraj, nie dbają o ludzkie życie. Gaz zabija wszystko. Nawet żywność w naszych ogrodach. Ten, kto używa takiej taktyki, jest wrogiem.
Bez wyjątków?
Bez. Al-Qatala zhańbiła honor mego ludu. Płacimy wysoką cenę za ich zbrodnie. Wilka musi spotkać kara.
Zabiorę cię do ambasady, żeby przekazać go Price'owi.
A ty? Gdzie pójdziesz, kiedy będzie po wszystkim?
Tam, gdzie mnie wyślą.
Nie masz wyboru.
Nie do końca.
Odpocznij. Jutro wielki dzień.
A ty i twoi żołnierze?
Będziemy tu do wschodu.
Zajmę niekryty róg.